Cześć Kacperku.
Cześć.
Gdzie jesteś?
E, jedziemy do Polski.
Jedziemy do Polski, jesteś w Dover w prom, na promie, tak? W Dover.
Tak.
Czekamy, powiedz, na prom. Tam już zadokował, powiedz, zadokował, czekamy na wjazd.
Tak. Tak.
Co oglądasz? <laughs> Akademię Policyjną?
Tak.
<laughs> Dobra.
Cztery.
Cztery? Tak, Akademię Policyjną cztery. A mamy jeszcze siódemkę, to się jeszcze nagrał. Super, co? Potem później obejrzymy. Piąteczka. Gdzie jesteś, łobuziaku? Gdzie jesteśmy już?
Na statku.
Na statku jesteśmy, co? Chodź, chodź, zobaczymy. Chodź, pokażemy, powiedz, w doku jesteśmy, co? Co jest za oknem? Woda.
Woda.
I klify Dover, co?
Tak.
Te białe skałki, klify Dover. Pokaż, pokaż, gdzie, gdzie będziemy siedzieć. Tu będziemy siedzieć. Zjemy sobie lunch teraz, co? Śniadanko sobie zjemy, tak? Masz swój pack lunch? Super. Powiedz, jest godzina siódma trzydzieści. Jest wcześnie rano jeszcze. Co tam, co, co masz w pack lunchu?
Malinki i truskawki, jabłka, ale tego nie lubię.
Malinki truskawki. Tego nie lubisz? To po co nam to mama pakowała, skoro tego nie lubisz? <laughs> Nie wiemy. A, a tu co masz? O, o.
To.
Tortilla taka, co? Chyba to... A nie, to w tym razem jakieś ciasteczka, jakieś bułeczki.
Nie. Nie, nie lubię bułek.
Może, zro... Może zrobimy to, co?
Tak. I jest też taki.
Zrobimy to pierwsze? Serki. Serki? Serki? Lubisz te serki? Super.
To teraz zrobimy to.
Zrobimy. Okej. No daj, zrobimy. To rób kanapeczkę.
Na... Otwieramy?
Otwieramy.
Pomożesz?
Pomogę. Trzeba mocno. Okej. Otwieramy dwie rzeczy. Co robimy teraz?
Mm.
Widzę, mamy tu szynkę.
Musimy ciasteczka.
Se... O, to tak nie, nie kładziemy, bo to jest tato będzie trzymał na rączce. Musimy jakiś talerzyk sobie przynieść.
Ciasteczko.
Ciasteczko.
Położy.
Położyć. Serek. Poczekaj, czekaj, serek. Posklejany ten serek, co? Okej, okay, musimy, musimy go roz...
Tak, musi być tak.
Serek.
Select
Szyneczka. Serek, szyneczka. <laughs> I ciasteczko. <laughs> Co? <laughs> To jest twoje śniadanko? Serek, szyneczka w ciastku? Powiedz, dlaczego to ciastko? To chyba jakiś, powiedz, ten. Co to jest? A, no nie wiem nawet, co to jest. Chicken cheese, chicken cheese snack. Chicken cheese snack. Dobre? A lubisz to śniadanko, co? Pokaż wszystkim to twoje śniadanko. Ale pokaż, jak wygląda. Chicken cheese snack.
Snack.
<laughs> No, słucham.
A teraz będziemy maleńkie truskawki i to pójdziemy patrzeć sobie, co tutaj jest.
Tak? To? Tak. Pójdziemy, pójdziemy na zewnątrz. Nagramy jakiś film na zewnątrz, co? Musimy pokazać wszystkim, jak płynie, płynie prom, co?
O, nie, później możemy popatrzeć na wszystko.
No wszystko popatrzeć.
Aha.
Okej. Musimy, musimy wszystko udokumentować, tak? Okej. Płyniemy już?
Tak.
Zostawiamy do, port Dover, zostawiamy go tutaj, tak? Płyniemy do portu w Calais. We Francji, co?
Aha. Dlaczego jedziemy do Francji?
No bo musimy przejść przez Francję, Belgię, Holandię, Niemcy i dopiero wjeżdżamy do Polski. Bardzo długa droga czeka nas, tak? Liluś, jesz, jesz śniadanko? <laughs> Serek? Co tu mamy w obuzie? Maszyny, maszynki nie będzie widać. Chodź, zobaczymy tam na te motocykle. Samochodzik. Dawaj żabko, szybko, za Kacperkiem, za Kacperkiem. E, tu nie, tu nie, tu. Tu może się przejdziesz, Kacperku, co? Który, którą wybierasz? Motocykl czy samochody?
Ja cię mam, ja cię
Kacperkowi pierwszemu dam, ok? Jest wyższy, jest, znaczy wyższy, jest starszy. Zobaczymy, jak to będzie, jak, jak ta gra wygląda. Którą wybierasz, Kotosiu? Motor, samochód, czy może tamte samochody w rogu? Motocykl? Okej, zobaczmy to.
tym.
Jednak zmiana, jednak zmiana konsoli na Mario, co? Poczekaj, no jeszcze nie jedziemy, poczekaj, tatuś wrzuci funciaka. Tatuś wrzuci funciaka i zobaczymy. I, i będzie start, ok?
Mario.
Mario postać? Która, gdzie jest Mario postać? No to skręć kierownicą. Jeszcze raz. O, o, za daleko, za daleko, za, o. Powolutku, powolutku. Musisz wyprostować. Tą, tą.
Aha.
Zatwierdź prawym pedałem gazu. Prawym, prawym. Ale prawą nóżką.
A nie wcisnąłem.
Okej.
To?
No ten samochodzik. Czy może jakiś inny sam w tą stronę? Czy ten go-kart?
O.
No to okej.
Tata, ja chcę.
You may not use the camera, okej. Start. Daj ten, daj easy. No, daj, daj gazu. Zatwierdź gazem.
Co?
Dobrze, dawaj.
To?
Tak, tak, tak.
Round two?
Naciśnij.
Ja. Tata.
Eee, big and... Okej. Wybrać sobie planszę.
A więc tamtym się daje gazu, drugim hamulec, tak? A tym skręcasz, uwaga. Gazu. Gazu, okej, dobrze, skręcaj. O, o, dobrze, dobrze ci idzie.
Tam, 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 ja tam.
Dobrze, goni Kacperku, dobrze. W lewo, w lewo, w lewo, mocno, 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 mocno skręcaj. W prawo.
Mama, tata.
Słucham.
Coś tam.
Następna gra jest twoja, okej?
Tam.
Tatuś pomoże następną grę. Wow, wow, wow. Co tu jeszcze mamy? Stół? A tu płyniemy statkiem, co?
Tata.
Jak Kacperku ci idzie? Wow!
Dobra.
Dobrze ci, dobrze ci idzie? No to ogień, no to ogień, gazu.
Jestem w drugim miejscu.
Na którym jesteś miejscu? Na drugim? No to, no to dawaj, musisz być pierwszy. No i kto jest winner? Kto jest winner? Wygrałeś? I chyba się skończyło. Pet skip. Dobra, dawaj, gazu jeszcze. Jeszcze gazu.
Jestem czemu?
Mhm.
Cofać się.
Gazu, gazu, teraz powiedział gazem, gazem zatwierdzamy. O, new record. Co? New record? Continue.
Musimy
No. Kacperek gra kolejną grę, kochanie. Później tatuś tobie włączy.
Jaki?
No wybierz którąś. Bądź gotów.
Na czymś na cukier.
Co chcesz, kochanie?
Ja coś na
Na skuter? <laughs> No to siadaj na skuter, dawaj. Szukamy wyjścia na zewnątrz, co? Let's go, szukaj wyjścia na zewnątrz. Chodź może tędy. Tędy chodź może.
Okuwa?
Eee, club? Nie, tam jest club class. Cardek. Nie, chyba, chyba musimy point over, overs. Na górę. Chodź. Idziemy, idziemy, no, idź kochanie.
Którą?
Eee, obojętnie którą. Bez znaczenia. Wow, ale buja statkiem, co? Troszkę buja statkiem. O, tam są drzwi na zewnątrz, chodź, idziemy. Come on. Idź pierwszy, panie. Chodź, zobaczymy, czy da się zejść tutaj tędy. Zobaczymy, czy się da wyjść.
Nie wiem, czy to jest...
O, da się wyjść, chodź. O.
Ej.
<laughs> Hej, idziemy zobaczyć. Chodź, zobaczymy, jak statek płynie. O, tam jakiś tankowiec płynie daleko, co?
Co?
Tam jakiś tankowiec płynie daleko, zobacz.
Tak, widzę.
Nagramy trochę fali.
P N O. Szalupy? Co jest, łobuzie? Dawaj rączkę, nie bój się, dawaj rączkę.
E,
Chodź, podejdź pod barierkę, nie bój się. Trzymaj się barierki.
to...
Hej, ale ci wiatr włosy zwiewa, hej!
Zobacz na... Zobacz.
<laughs> Idziemy do środka czy nie?
Nie.
Idziemy do środka? Chodź, zobaczymy, co jest dalej. Otwieraj drzwi, tato ci pomoże, bo to ciężkie te drzwi, powiedz, ciężkie jak na konkretnym statku. Idziemy łobuzie na dół. Chodź.
To idziemy na to, a tamto
Zapraszam, idziemy na dół, dokładnie.
i to. Bo tamto jest tak nie. A to jeszcze nie.
Słucham?
A to jeszcze nie.
To jeszcze nie, tam nie wolno iść, to tam idziemy zobaczyć, coś, co jest grane. Let's go. Tylko tak, żeby nas mama z Lilą nie widziała, bo Lilia będzie chciała z nami chodzić. A ona nie może wszędzie pójść, co? Tutaj kupić? No to chodź, zobaczymy do sklepu, co tam mają. A gdzie jest sklep? Chodź, zobaczymy, co, co, co w tych sklepach mają. Gdzie są sklepy? Widziałeś gdzieś sklep? To idziemy do sklepu.
Tam, gdzie sobie
Masz, sobie. Jesteśmy w sklepie? Co szukamy?
A, tam tak.
Co to jest? Lego?
Tego Batman.
Lego Batman? Najpierw musimy ułożyć te Lego, które mamy. Chodź, poszukam coś innego. Come on. No, na taką półkę cię ciągnie, co? O, patrz, jakie chupa chupsy duże. Powiedz, mamy tyle rzeczy, nie wiadomo, co to kupić. <laughs> Takie duże, takie duże chupa chupsy?
To jest za duży. Ja musiałem tak.
Który to łobuzie masz ten zestaw?
Ten.
Ten. Ile on kosztuje tutaj? dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Dokładnie ten zestaw, co?
Mhm.
Powiedz, może...